Nagrywaj, powiedz kiedy start.
No start!
Start.
No już!
No. Mów, mów i wiesz. I
To mów, ja nie mogę.
Kurczę, bo to ostrośnie łapie. Super. Pół. O!
Z efektem, mordo.
Au.
Ale od tej strony jest światło.
No musisz od tamtej strony, no bo trzeba chyba Podnieś się. I co? No weź drugą nartę też podnieś. Co stoisz jak kołek. Od, od, no odwrotnie.
Tu pomiędzy to? Czy ja?
No tak, tylko że na krawędzi.
Na jakiej krawędzi? W nogach?
No, no czekaj.
W nogach to nie będzie stabilne.
No to musi...
Ale przecież to musisz ścisnąć wtedy.
No właśnie chodzi o to, żeby to docisnąć jakoś.
Tak?
No o tak?
Mi się wydaje, że tu przed nogami, bo to...
Tak.
No nie, tak musi być.
Jak?
Tak o.
Tak nie da rady, mordo.
No.
Co wy robicie?
No nie, tak musimy, patrz. Tu, patrz.
Dobra, trzymaj tak jak ja nie gadaj.
Two hours later.
Ja ci pomagać? Czy ja ci nie pomagać?
Ty mi pomoc.
A co ty
Ty mi jajka lizać.
Dobra, test naszej konstrukcji number one. Działa. Dobra, to... <laughs> To to idzie na pierwszy ogień, dobra? Ty siedzisz na tym, a ja ciągnę, dobra?
No dobra.
No dobra.
Teo, co się stało?
Wywróciłeś mnie!
Ja nie wywróciłem, ja lecę, siema.
Why? Chodź tu gnoju!
Yy...
Chodź tu gnoju! Chodź tu gnoju! Chodź tu gnoju!
Takie rękawiczki, że wiesz. Kameruj, kamerujemy się. Bokiem tym lej, no mówię ci bokiem spróbuj. Nie wylewaj! O, zobacz, patrz jak ładnie. Zobacz. Mówiłem?
Ale tak do końca nie wyleję.
No jak nie?
No mówię ci.
No jak nie?
Nie.
No jak?
Trzeba tak, bo tak się
No nie, będzie ci chlupnać. No i zobacz co robisz.
Tego.
No i mówiłem, że... A, on się nie zna na laniu paliwa. Yy...
To diesel czy benzyna?
Ferrari.
To jest gaz.
To gaz. Na wodę jeździ, tak?
Gazu nalałem właśnie.
Dobra.
Panie, panie, pan jest gotowy?
Ja wiem, że to nie jest B H P.
Ale nie jest za daleko? Może jedną linę mu damy, czy nie?
No, no jest dobrze. Tak, bo to przynajmniej będzie tak bezpiecznie.
Widać?
Bezpiecznie ma być. No zobacz.
Tego! Yy, łopat tu?
Co?
Tylko to ci może na głowę spaść. Bagażnik ogólnie.
Któro?
Jedź! Nie mogę doczekać.
Jedziesz!
Jedźmy. Łe, to panie głośno to jest.
Trzymaj się.
Jedziesz?
No i gleba leży, stój! No. Urwał! Kabel!
Co ty odwaliłeś?
Nie no, spadłem, czekaj.
Przejechałem sto metrów, nawet nie.
No wywalił się.
Jak ona się wywaliła?
No bo jechał i nagle puścił, no i się wywrócił.
Ty no pękło.
No i co? Tyle się staraliśmy i ty zepsułeś od razu po stu metrach.
Ale mam pomysł, wiesz jak zróbmy?
Jak?
Odejdź stąd taśmą, odejdź stąd.
Co?
Weźmy linę tak załóżmy dookoła, to położymy i tak spróbujemy pojechać.
Co ty za bzdury gadasz?
No patrz, zobaczysz, zobaczysz, chodź.
No, no
No?
Ja już mam.
to idę patrzeć.
Ej, bierz to.
Co ty wymyśliłeś?
Pa, teraz zrobiłem tak, kurde, nie mogę trafić w dziurkę.
I co? I za zaczepiłeś linę w koło pufy, tak?
Tak, i teraz będzie legit, bo nie muszę tego trzymać. Będę mógł się manewrować, bronić i wszystko, wiesz. Że jak pojadę na plecy na twarz...
No nie wiem. Wydaje mi się, że i tak się wywalisz, bo jesteś kaleką.
O, ja cię znam.
Kto wleci pod dno?
Kurczę.
Omiń mnie.
Dawaj! Trzy, dwa, jeden, poszło! <laughs> Jedź, jedź, jedzie! Zobacz, twardy zawodnik!
Pa, bo wierzę!
<laughs> Dobra, koniec! Nie, jeszcze jedzie! Jeszcze! <laughs> Dobra, już! W ogóle jesteśmy gdzieś, gdzie nie wiem co...
Nie wiem, zawrócę tu czy nie?
Yy, co ty do mnie mówisz?
Myślisz, że tu zawrócę czy nie?
No, nie wiem.
Albo dobra, jedziemy naokoło, bo
Bo ogólnie porwał mnie. Tam jest to, o, tam nie ma człowieka, a ja tu jestem i jadę dalej z nim. W bagażniku otwartym. Wszędzie jest śnieg. Co się śmiejesz?
A pufa jest?
Co się śmiejesz?
Te krzesło zostało czy nie?
Co? O, zamknęło. Zamknęło się!
Słyszysz? Krzesło zostało czy też odpadło?
Co? No tak, no tak, jedzie za nami krzesło cały czas.
Serio?
No. Co, jesteś teraz nagrywany?
Ja nie stanąłem, ja nie stanąłem, bo... A!
Ała!
Ja nie stanąłem, bo... Byś, bo byśmy pod górkę stanęli, jakbym stanął.
Ty wyglądasz jak Formuła jeden. Z tyłu. Słyszysz? Wyglądasz jak Formuła jeden.
No bo jestem kierowcą wyścigowym, nie widzisz?
Tak, zobacz, patrz na niego. Ała!
Ej, tu...
Tylko pamiętaj, zobacz jak ja, jak ja siedzę.
Tu są takie dziury, że masakra.
Dasz radę? Czy potrzebujesz nawigatora, że lewy, prawy, lewy, prawy, tnij, prawy, tnij, lewa!
Bo tu można zawrócić.
Ała!
Tu można zawrócić.
Słyszysz, bagażnik mi się zamknął.
Mów kiedy będę walił plecami w coś tam.
Poczujesz. Pi, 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 pi.
Serio ta pufa jedzie dalej.
No jedzie. Mówiłem, że jedzie.
Myślałem, że prankujesz.
No nie. To by był prank? Z czego?
Jak to, że to nie odpadło dalej?
Ja bym powiedział ci, że nie ma na przykład koła tylniego. To jest dopiero prank.
Muszę jechać, bo jak stanę, to już staniemy i...
No to jedź szybciej!
No nie da się.
No jak nie da się? Jesteś zawodowym kierowcą przecież.
No wiem, bo mam kask.
No właśnie, no to musisz jechać. Ła! Szybciej! A! Ten człowiek mnie zabije tutaj.
Masz zapal ze światło jeszcze.
Gdzie? O, jakieś światełko tutaj ma po.
Pa, jakie pa, pa jak ja walę drifty kierownicą, a jedziemy prosto.
Boga.
Pa.
Ty, ale masz tu uważaj yy, żywopłot. Słyszysz mnie? Masz tu żywopłot.
A!
Ała.
Skrzynka!
O Jezus Maria.
Uwaga, bo tu mur jest po lewej.
Co jest?
Mur jest po lewej.
Mur? Ała, ja się tutaj ledwo co mieszczę. Szybciej jedź, szybciej! Ała. Dobrze, że jestem wygimnastykowany. Ała, ała!
Wrażenia?
Ty, bo...
Ale pufa nie odpadła, ty odpadłeś, cieniasie.
No, ta, wiesz jak to wyglądało? Mi narty uciekły nagle w boki i na, i na samej pufie, czego sobie, samej pufie, czy tego, on tak brechtał ze mnie, że to jest kosmos, człowieku, tak rył.
Nie wiem, bo prowadziłem, nie widziałem. Tak? Dobra, zmieniamy sprzęt, ja chcę teraz tu być. Czy nie? Albo nie, jego damy, bo on jest śmieszny.
A ja na czym mam jechać?
Yy, dam ci deskę klozetową.
Nie jestem na talerzu.
Ale
Nie.
Talerz na finał.
słyszysz? Twoja mina była tak bezcenna, jak ty jechałeś
Talerz na finał. To mogę ci dać co, co, co jeszcze jest?
A to, no tam jeszcze jest opona.
tylko takim przełożeniem.
Koło ci mogę dać.
Opona jest.
Chcesz koło?
Nie, koło jest...
A to jeszcze jest opona, y, maska, talerz, tyle.
No. No.
A sanki są? Czy sanki są useless, w sensie dla słabiaków?
Nie. Do słabiaków.
To ty się nadasz.
Jako, i tak, ona...
Cykał mówi, że się cyka.
No
I, I nasz kaskader mówi, że pierwszy jedzie, żeby mu pokazać. On na kole.
ale no bo patrzcie, jak wjedziesz w
Oknie wyląduje tam za
Bo
zakręt tam,
oknem.
chcemy walić boka na zakręcie. Dobra, dobra, nie gadaj, testujemy.
to tam to okno wlecisz. Oj, nie pojedzie. Utknęliśmy, widzowie. Na środku niczego. Nic tutaj nie ma. Nawet ludzi tutaj nie ma. Są tylko oni jeszcze.
Do tyłu czy do przodu się pchnąć? Do tyłu cię pchnę.
O, jedzie, jedzie! Jeee! Mamy to! Uuu. Udało się. Albo nie. Oj! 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 Jedzie! Jedzie! Bokiem, ale jedzie. Jedzie! Uuu. Pojechał, chłopaki, daliście radę.
Ochlapał mnie całego.
Tyłu
Tak?
Tak.
No, no co, przełóż i...
Ale nie chcę się zakręcić. Czemu ty to wykręciłeś tak? Jak ty to zrobiłeś?
Bałwana budujemy.
On jest bałwanem.
No jak to wykręciłeś?
No.
No mocniej.
Ja nie mogę.
Bo krzywo może wkręcasz.
No jak to na krzywo wkręcić?
Ła!
Patrz, teraz będzie fajnie. Tu jedziesz kawałek prostej.
To jest beton.
Tam. To jest śnieg.
To jest beton.
To jest śnieg.
Przecież widzisz, że to jest beton.
To jest śnieg.
To beton jest.
Siadaj tu. Ja cię nagram, zobaczę, będzie gitara. Ready?
Ja tak, no.
Ej, wolniej!
Zapierdala, <laughs> dawaj.
Wolniej!
Dawaj, jedź, jedź.
Wolniej!
Spadł, spadł, hamuj. Siadaj!
Nie!
No tu się śnieg zaczyna!
Tu będzie wolniej.
Tu się śnieg zaczyna!
Nie będzie wolniej!
Ale tu się śnieg zaczyna!
Dawaj, masz drugą szansę. Co?
Cipa jak nie wiem, co?
Potem ty, zobaczymy.
Już siadł?
No, siedzi. Powoli. <laughs> Jaki on speniany jest. O!
Wow! Ale chlapie!
<laughs>
Wow, człowieku! O kurde!
Słyszę, słyszę, no.
Ała! A!
Dobra, hamuj, hamuj już.
Dobra, stój! Ja!
To dobrze to wygląda na filmie?
No.
Jak ja wyglądam, człowieku?
Teraz ty!
Co? No dobra, to wracamy tam.
Teraz ty! No, teraz cię pociągnę.
Jak ja wyglądam?
Gitara, piona.
Haha, ale chłopak ma rękę mam.
No.
Pół godziny. Co?
On za dużo gazu daje.
Pół godziny później. Takim tempem sobie jedziemy właśnie. Zapierdzielamy. Uuu, dawaj szybciej! Nie, nie! Sko nie, skoczył! <laughs>
Jest, siedzę!
Jest, jedzie! Szybciej masz jechać.
Ja, ale to już napierdziela! Wow! <laughs> A! Wow! Zwolnij może! Trochę zwolnij! <laughs>
Jak ja jadę po betonie! Nie tam, przecież nie cofniesz!
Aha, kurwa.
Jak było?
Ej, ale szybciej mogłeś jechać, ale nie tam gdzie beton, tylko gdzie śnieg.
Jak było, powiedz.
Ale nie wiem, czy jak koła mieliły, ale osiemdziesiąt miałem.
Tak?
No.
osiemdziesiąt jechaliśmy.
Tak?
Licha. Dawaj z powrotem teraz.
No jak było?
Łup. Ale było sztos. Co ty gadasz wolniej, wolniej? Szybciej, szybciej.
Pnij mnie do tyłu jakoś.
Jedziemy! Druga runda!
Nie czuję twarzy!
Czemu ten bagażnik się tak zamyka?
Co?
To tak boli w głowę, jak się zamyka.
Co?
Nic!
O kurwa!
I co?
Pana moją twarz.
Weź tą oponę. Weź oponę.
Widzisz?
Ej, bo to się jedzie.
Jak, <laughs> jak ty wyglądasz?
Nie widać.
Weź oponę schowaj.
Dobra, zmiana sprzętu.
Ludzie tu śpią chorzy.
Jeszcze raz?
Możecie gdzieś z tym gównem jechać? Nie hałasujcie o dwudziestej drugiej, dobrze? Bo po policję zadzwonię, że zakłócacie ciszę nocną. Tu chorzy ludzie leżą. Dziękuję.
Dobra. Sami.
No.
Teraz wolniej, bo już mi się nie chce.
No tak możesz jechać. Ale kozacki bałwan. Ja cię kręcę. Ale czadowy. Ale się posraliście.
Co? Cykasz wafla, co?
Jadę na kiblu.
Jedziesz na kiblu?
Tak, chyba tak, nie?
Ej, człowieku, to już na tym serała, ty sobie to na głowę wieszasz.
Co?
Ty, a wiesz co Jaszczur powiedział? On mówi, a już tak długo ten leżał na, na śmieciach ten, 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 to jest klozet, deska.
Kurwa, ej.
Deska.
O chuj, powąchaj.
Mówi, no już, on mówi, mówi, że już odkażona dawno, odkażona.
Tak, odkażony przez, przez takich panów, którzy się kają i nie mają gdzie mieszkać chyba.
Tak.
No, mówi, że odkażona, dobra, ty, życzę ci powodzenia.
Dzięki.
Co?
Serwis u Stasia. Trafiłem w ogóle, bo nie widzę.
Tak, mniej więcej.
Da!
Dobrze? Bo y, niestety przejażdżce Dżugana prawie sto na godzinę po betonie, bez śniegu, tam spodnie nie dały rady.
Ej, ej, ostatnio też miał dziurę. Ostatnio już miał dziurę, a teraz zwala na ciebie, widzisz?
Nieprawda.
<laughs> Miałeś dziurę.
Miał dziurę.
Miałeś dziurę ostatnio.
Musisz mi odkupić spodnie. Naprawdę.
Dobra, jest jak nowy.
Zakleiłem dobrze?
No.
Tak? Zakleiłem dobrze?
Nie no.
No dobra, no to jedziemy.
Co? Przyjeba, przywaliłeś, co?
No, krawężnik. Słaby pomysł.
Albo widać. Albo boli dupsko.
Boli, boli, no muszę kupić sobie.
Wiem, że zasuwał kibel jak trza.
Ale mogę jeszcze raz jechać.
Ale nie, dobrze jechałeś, fajnie, co?
Ale boli, ale mogę jeszcze raz się poświęcić. O, dobra, ja szybko kupi mi mać.
Siedzi już?
No. Co jest?
Czemu nie jedziemy? Czemu nie jedziemy?
Wow, wow, wow. Dawaj teraz, wiesz na co? Na maskę, na maskę chodź.
Ja?
Na masę, no! Dawaj na masę.
No jak nikt nie chce, mogę jechać.
No menadżer, menadżer cyka wafla.
On?
Nie wiesz.
No cyka wafla, dawaj.
Czemu nie chcesz na masce? No
Dawaj na machę.
Sami byli?
dobra, jedziemy na masce. No. Trochę mnie tyłek boli, stary.
No, ale dobra, dawaj maskę.
To teraz ja tam...
To ja nie chcę, to ja nie chcę, co?
Możemy we dwójkę jak chcesz, na masce.
Ja już jechałem na kole.
Dawajcie na tylko na masce.
Ja na tym.
No i co, że jechałeś?
Na tym, no to co, że jechałem?
Ale on na satelicie jedzie jeszcze.
Dobra, dawaj maskę.
Bo też jechałeś, jechałeś na nartach i
Ale
Dawaj maskę, dawaj
się rozwaliłem.
dobra, wytrzymaj.
maskę.
Smutny, bo...
Speniałeś, speniałeś.
Nie, ja chciałem bałwana wywalić.
A co? Co ty?
A...
Dawaj Nelsona, Nelsona na bałwanie.
Za... Zabrał mi to, ja chciałem.
<laughs> Mamy to.
<laughs> Co za głupek. Eee, uwolnij ciotkę! <laughs>
Dawaj, jak ten wyjdzie, go walniemy. Bierz tą kulę i jaszczura walniemy, jak wyjdzie, dawaj.
Którą?
No tą.
Tu? Tą?
Tak, dawaj i walniemy mu na głowę.
No szybko.
Jak wysiądzie. Idziemy szybko. Dawaj teraz. No ty pierwszy. Rzucaj. Rzucaj, przegrywasz drzwi.
Oj. Aj!
Szybka zmiana miejsców.
Zmiana miejscówki, bo już trzy osoby się spróbują. I tak jestem w szoku, że policji jeszcze nie było, nie?
No jestem w szoku właśnie, że nie wezwali.
No.
Ale było blisko do tego.
No dobra.
Dobra, lecimy dalej.
Wow! Wow! <laughs> Stop, stop, stop! <laughs> Ale go wywaliło!
Tak, tu jest sztos, zobacz jaka tu jest długa prosta.
Ale to jest kozackie.
Co ty zrobiłeś?
Wypadłem. Walnąłem.
Widziałeś, co, co zrobiłeś, debilu? Ale mi się podobało, ale...
No bo wcześniej mówiliście, że szybciej, bo w zakrętach nie wywala, to to jadę, no.
Nie, ogólnie kozacko było, że ty głowie...
A i tak wolno jechałem.
Tak to, tak to śmieszne, że on wywalił się, ja się nie wywaliłem.
Wypadłem. Ja spadłem z trzy metry w bok w ogóle, nie wiem, jak ty to zrobiłeś.
No to jedziemy dalej, bo jest fajnie.
Tak? No dobra, to jedziemy.
Mati został! Mati wypadł!
Czemu on tak spada?
Dwa do zera.
Jupi! Jeee! O, Dżugan został! Dżugan wypadł. Mati leci dalej! Mati też wypadł! Stój, stój, stój! Co? Jedź, jedź! Jak było?
Ej! To jest kozackie, to jest...
Ej, to jest kozak!
To jest najlepsze, co może być, chłopie.
Lepszy niż sanki zwykłe.
To wszystko człowieku niszczy.
Małe dzieci powinni tak wozić na tym.
No!
Tak?
Ale to na betonie lepiej?
<laughs> Głośno.
Tak, człowieku, ty możemy jeździć. Ja to biorę do domu.
Yy, no, także tak się bawimy. Na beton wyjechałem, zapomniałem o nich, ale to nieważne. Ostatnia rzecz, talerz i lecimy. Myślę, że to będzie najgrubiej latać.
No, to jest, to jest najszybsze, to jest wypukłe takie, to jest idealne, żeby latać.
Jadymy. Piotr, te zakręty. Zginie te zakręty.
Patrz, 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 patrz.
Dobra, wypadł, stój, stój!
Co jest?
Ej, ciężko fest jest na tym zależy. Ja spróbuję inaczej. Spróbuję tak.
Nie.
Nie, na kolanach.
Dobra, dawaj.
Albo czy tak.
No jedź. Oj, zakopał się.
Zakopał się, tak?
Tak.
Tak. Ktoś krzyczy, czy nie?
Dawaj, jedź.
Co?
Co ona gada? Jedź, jedź, uciekamy!
Uciekaj.
Tak, uciekaj! Żeby twarzy nie było widać menażer.
Ale chatę ma fajną.
A to ona tutaj?
No.
Ale tragedia! Myślałem, że to będzie najlepsze, a to jest najgorsze.
Szybciej! Dobra, stój, stój, stój!
Wypadł. Ta.
Babka idzie.
Co?
Babka idzie, a my sobie jeździmy.
Gdzie babka idzie?
Po lewej. Nic, siedź tylko, siedź. Dobra, jedź, jedź.
Zobacz.
Stój, stój! To jest głupek.
Rękawiczki.
Ale pa, dupa mi się odbiła.
A, bo ty siedziałeś na tym.
Pa, pana rękawiczki. <laughs> Takie mokre.
Wszyscy.
Ja już dawałem wcześniej.
Nie no dobra. To na tyle w tym odcinku. Po tym odcinku dowiedzieliśmy się tyle, iż yy, najlepsze do jeżdżenia jest maska samochodowa i koło. Deska od kibla może być, ale jest trochę maława, a to jest do dupy, a myśleliśmy, że jest najlepsze.
No, to była dobra rozkminka ogólnie z tym, ale...
W ogóle się pogięło, a miało się ślizgać jak nie wiem.
No twój rów się odbił, zobacz.
No dobra, to co?
Właśnie ciężko, ciężko się na tym
Tak jest.
O, o, czekaj, ostro zgubiłem.
utrzymać. I jak zgubiłeś? Nie mogłeś zgubić. Tutaj jest guzik. Subskrybujcie, bo musi być grubiej, bo było za słabo jeszcze. To było za słabo.
A, po, po...
Po prostu warunki nie dopisały, śnieg się nam kurde zaczął topić i to i nie mieliśmy trochę miejsca, gdzie pojeździć mega szybko, a chciałem sto na godzinę, osiemdziesiąt tylko osiągnęliśmy.
<laughs> Deszcz pada. No.
Także, ale i tak nie tak źle, co?
Dobra, gitarka, pożegnaj, tak jak się w zimę robi.
No dobra.